Cześć, dzień dobry. Nazywam się Piotr Godzina, jestem menadżerem terenowych targów Granice organizowanych przez Targi Lublin w tym roku 18-19 czerwca. Gdzie się znajdujemy? Znajdujemy się właśnie na głównej arenie tych targów, na terenie lotniska Centrum Lotniczego w Depułtyczach. Jest to świetny teren, żeby zaprezentować swoje produkty, małe samoloty, drony, system antydronowy. Na drodze kołowania możemy pojeździć jednośladami, wystartować stąd również pojazdami terenowymi. Co ma do dyspozycji wystawca? Hangar, gdzie może zaprezentować swoje delikatniejsze urządzenia, jakąś optykę, przykładowo kamery. Ma do dyspozycji teren zielony, na którym postawimy namioty wystawców. Jest to unikatowa formuła targów. Na innych mamy do czynienia tylko właściwie ze stoiskami, na których można te sprzęty tylko dotknąć, zobaczyć. U nas można tymi sprzętami polatać, pojeździć, wypróbować je. Dlatego serdecznie zapraszam na terenowe targi Granice. Tutaj funkcjonariusze zobaczą sprzęty w praktyce. Dzięki, zapraszam na pozostałe areny, na akwen wodny i strzelnicę. Jesteśmy na kolejnej arenie terenowych targów Granice. Znajdujemy się nad jeziorem Żółtańce, 3 km od tej głównej areny, czyli lotniska. Tutaj nad tym jeziorku możemy, wystawcy właściwie mogą prezentować, a funkcjonariusze mogą obserwować próby sprzętów pływających różnego typu. W tamtym roku odbyła się tu bardzo, bardzo ciekawa próba jednego ze sprzętów, małego drona podwodnego, robota. Była to ciekawa próba, znalazło to swój później dalszy ciąg w próbach już na terenie poligonowym tych służb, które tutaj oglądały te sprzęty, więc targi terenowe Granice właśnie to prawdziwy teren, w którym możesz jako wystawca wypróbować, zademonstrować swój sprzęt w praktyce. U nas trochę inaczej niż na innych targach. Na innych targach oczywiście, które lubię odwiedzać, lubię spotkania z wystawcami, lubię oglądać broń, dotykać, przeładowywać, strzelać na sucho. Okej, ale tutaj u nas, na granicach, na targach Granice, możemy zaprezentować, wy jako wystawcy możecie zaprezentować broń funkcjonariuszom w prawdziwym działaniu. Funkcjonariusz może tę broń wziąć do ręki, przeładować, strzelić, oceniać ją, jej przydatność, więc przyznacie sami, że taka formuła terenowa jest najlepsza. Macie jakiś fajny pistolet, macie jakąś fajną optykę, proszę bardzo. Możecie testować na tych targach, nie ma sprawy. Dlaczego by nie? Chcecie pokazać jakieś nowości w świecie AR-ów i innych broni, broni długiej. Proszę bardzo. Dlaczego nie? Optyka, kolimator?
Przyznacie sami, że tylko w takiej formule terenowej albo dzięki tej formule możecie fajnie zaprezentować swoje produkty.